Były minister finansów Pekinu wysyła jasny sygnał. Bez wzajemnego szacunku nie będzie negocjacji i subtelnie przypomina o ponad 700 miliardach amerykańskiego długu, które Chiny trzymają w swoim skarbcu. Tymczasem złoto szaleje, przebijając kolejne rekordy, a największe banki na Wall Street przewidują cenę 4000 dolarów za uncję już w przyszłym roku. Ray Dalio, jeden z najbystrzejszych umysłów finansowych świata, ostrzega przed krachem gorszym niż w 2008 roku, a my obserwujemy prawdziwy wysyp wpisów o wskaźniku M2, który rzekomo zapowiada nowe szczyty na Bitcoinie. Czy to prawda, czy jednak kolejna bańka spekulacyjna? W cieniu globalnego zamieszania instytucje finansowe po cichu wprowadzają przełomowe produkty, ETF-y na Solanę ze stakingiem właśnie wchodzą na rynek, a Kraken rozszerza swoją ofertę w sposób, którego nikt się nie spodziewał. Na koniec zobaczymy oszustwo, które kosztowało jednego z doświadczonych inwestorów 100 tysięcy dolarów. Ten błąd mógłbyś popełnić nawet ty, także drogi widzu, herbatka w dłoń i zapraszam cię na ten materiał. Dzień dobry, z tej strony Renifer, witam w kolejnym KryptoPorożu, czyli serii, w której przedstawiamy najważniejsze newsy z rynku krypto i nie tylko. Naszych stałych widzów proszę o przybicie wirtualnej piony w postaci łapki w górę, dzięki temu nasze materiały mogą płynąć dalej w świat, a my płynnie przechodzimy do pierwszego newsa. Poprzedni tydzień okazał się być naprawdę ciężki zarówno dla rynku tradycyjnego, jak i dla kryptowalut. ETF-y na Bitcoina zaliczyły ogromne odpływy w wysokości aż 713 milionów dolarów. I jest to już drugi tydzień z rzędu, kiedy inwestorzy instytucjonalni wycofują swoje środki. Ether też nie miał lekko. Odpłynęło ponad 80 milionów dolarów, co daje nam już ósmy z kolei tydzień na minusie. Może ten świąteczny tydzień będzie łaskawszy, bo mimo tych odpływów dane z rynku pokazują coś ciekawego. ITTech zauważył ostatnio mocne zmiany w danych Hyperliquid, czyli platformy, na której inwestorzy w sposób zdecentralizowany mogą grać pod spadki albo pod wzrosty na rynku. Wieloryby masowo zamykają shorty na Bitcoina, Ethera i Solanę, a jednocześnie otwierają pozycje długie na Etherze powyżej 1640 dolarów. Dla tych, którzy dopiero zaczynają przygodę z krypto, shorty to zakłady, że cena spadnie, a longi to zakłady na wzrost ceny. Co prawda shorty nadal stanowią nieco ponad 52% wszystkich pozycji, ale warto spojrzeć głębiej, bo kiedy patrzymy na to, ile pieniędzy, czyli tak zwanego marginu, traderzy wpłacają jako zabezpieczenie swoich pozycji, okazuje się, że ponad 53% tych środków jest po stronie longów. Mówiąc prościej, choć jest więcej pozycji zakładających spadki, to więcej kapitału jest zainwestowane w pozycje stawiające na wzrosty. Czy może to zwiastować zmianę trendu? No, wciąż za wcześnie, by to stwierdzić, ale dynamika rynku zdecydowanie się zmienia. Shorty nadal generują więcej zysków, a tak zwana opłata finansowania, czyli funding fee, wciąż faworyzuje grających na spadki. Co znaczy, że osoby trzymające longi muszą płacić tym, którzy mają shorty. Mimo to widać, że wieloryby zaczynają zmieniać strategię, co może sugerować nadchodzącą zmianę. Warto mieć to na oku.
Tymczasem Stany Zjednoczone żyją cłami, które Trump wprowadza, a potem częściowo cofa. W weekend pojawiła się informacja o wyłączeniu elektroniki z najwyższych stawek celnych, ale jak się okazuje, była to tylko chwilowa ulga dla wielkich technologicznych graczy. Nikt nie uniknie ceł, napisał Donald Trump w mediach społecznościowych w niedzielę, wyjaśniając, że sprzęty elektroniczne zostały po prostu przesunięte do innego koszyka celnego. I to nie jest mała sprawa, bo mówimy tutaj o produktach wartych 390 miliardów dolarów w amerykańskim imporcie, z czego ponad 101 miliardów to import z Chin. Apple na razie może odetchnąć, ale jak widać nie na długo. Może Trump specjalnie robi tą przerwę, żeby Apple mogło sobie przenieść jeszcze więcej swoich iPhone'ów samolotami. Sekretarz handlu Howard Lutnick zdradził, że elektronika dostanie specjalne stawki celne w ciągu miesiąca lub dwóch. Będą one niższe niż te zapowiedziane 125% dla chińskich produktów, ale i tak zabolą producentów i najpewniej również konsumentów. Co ciekawe, Trump wykazuje się pewną elastycznością nie tylko wobec elektroniki, ale też przemysłu motoryzacyjnego. Prezydent USA planuje tymczasowe zwolnienia z ceł dla części samochodowych, chcąc dać producentom czas na przeniesienie produkcji do Stanów Zjednoczonych. 25% cła na gotowe pojazdy pozostają, ale na części mogą być opóźnione. Branża biła na alarm, ostrzegając, że cła podniosły ceny aut nawet o 20 tysięcy dolarów na luksusowych modelach. Więc nic dziwnego, że po wypowiedzi Trumpa akcje General Motors, Forda i Stellantisa wystrzeliły do góry, odrabiając wcześniejsze straty. Sam Trump podsumował swoją politykę celną w charakterystyczny dla siebie sposób.
Jestem elastyczną osobą. Nie zmieniam zdania, ale jestem elastyczny.
A wiecie, co zyskuje najbardziej na niepewności związanej z polityką celną? No właśnie, złoto. Ten szlachetny kruszec nieustannie bije rekordy, osiągając już poziom 3245 dolarów za uncję. No i wielkie banki zaczynają prześcigać się w prognozach. Goldman Sachs przewiduje 3700 dolarów za uncję już pod koniec 2025 roku i aż 4000 dolarów w połowie 2026 roku. UBS również jest optymistyczny i mówi o 3,5 tysiąca dolarów do grudnia tego roku. Dla tych, którzy nie wiedzą, to UBS to taki ogromny szwajcarski bank, który zarządza kasą najbogatszych ludzi na świecie i działa praktycznie wszędzie. Dlaczego złoto tak rośnie? No, po pierwsze, banki centralne kupują średnio 80 ton złota miesięcznie. Po drugie, inwestorzy boją się recesji. Goldman Sachs daje jej aż 45% szans. No i oczywiście taryfowe zamieszanie Trumpa wywołało niepewność na rynkach. W takich czasach inwestorzy zawsze uciekają do bezpiecznych przystani, a złoto jest królem wśród takich inwestycji. Szczególnie gdy dolar amerykański traci na popularności.
Możemy mieć tylko nadzieję, że niedługo w taki sposób, jaki mówimy o złocie, będziemy mówić o naszym cyfrowym złocie, czyli bitcoinie. Ale wróćmy jeszcze do fizycznego odpowiednika. Zastanawiacie się może, kto jest jednym z największych kupujących? No i oczywiście są to Chiny. Ludowy Bank Chin kontynuował zakupy złota w lutym, dodając 5 ton do swoich rezerw. I jest to już piąty miesiąc z rzędu i 13 ton w samym pierwszym kwartale 2025 roku. Oficjalne rezerwy złota Chin wzrosły do 2292 ton, co stanowi około 6,5% ich ogólnych rezerw walutowych. Jeszcze rok temu było 4,5, także jest to całkiem spora zmiana. Chiny mają obecnie siódme największe rezerwy złota na świecie i wyraźnie dążą do zrównania się z Rosją. Tutaj jeszcze te dane nie są do końca zaaktualizowane, ale tak jak mówiłem, mają na ten moment 2292 tony. Jeszcze tak dla porównania, w 2023 roku Chiny również były liderem zakupów z 225 tonami, a w 2024 roku prym wiódł polski NBP z około 45 tonami. Więc jak widzimy, tutaj państwo środka znów przyspiesza i raczej nie zapowiada się, by miało zwolnić. A skoro przy Chinach dalej jesteśmy, warto wspomnieć o zaostrzających się relacjach na linii Waszyngton-Pekin. Były wiceminister finansów Chin, który nazywa się
朱光耀，朱光耀。
nie owijał w bawełnę, mówiąc o warunkach ewentualnych negocjacji z USA.
Jeśli USA chcą, by Chiny całkowicie zaakceptowały amerykańskie propozycje i warunki, to nie będzie żadnych negocjacji.
Według niego rozmowy muszą opierać się na wzajemnym szacunku i pokojowym współistnieniu. Co ciekawe, Zhu odniósł się również do amerykańskich obligacji, które są w posiadaniu Chin. Zapytany, czy jego kraj może sprzedać je w odwecie za cła, określił Chiny jako bardzo odpowiedzialnego inwestora. Warto wiedzieć, że Chiny posiadają prawie 800 miliardów dolarów amerykańskiego długu, co czyni je drugim największym zagranicznym wierzycielem po Japonii. Zhu dodał jednak znacząco.
To jednak opiera się na wzajemnym zrozumieniu, szacunku i współpracy.
Co można odczytać jako delikatną sugestię, że Chiny mogą zmienić stanowisko, jeśli USA będą kontynuować swoją agresywną politykę handlową. A skoro o agresywności mowa, to ostatnio możemy zaobserwować prawdziwy wysyp wpisów na Twitterze o tym, że podaż pieniądza M2 rośnie, więc zaraz będziemy świadkami nowego ATH na Bitcoinie. Ale czy faktycznie tak jest? Zaraz się przekonamy, bo zapraszam Was na małą lekcję ekonomii, która pozwoli troszkę lepiej zrozumieć, jak to działa. Wyobraźmy sobie pieniądze jak wodę. M0, czyli baza monetarna, to jak źródło wody. To ta najbardziej podstawowa woda, którą kontroluje wodociąg, czyli bank centralny. Wchodzi w to gotówka w naszych portfelach i bankomatach, plus rezerwy banków w banku centralnym. Tylko bank centralny może odkręcić kurek, w cudzysłowie, i stworzyć więcej M0. M1 to M0 plus woda w naszych bieżących rachunkach bankowych. To jak woda, którą mamy w kranie. Możemy jej użyć w każdej chwili, płacąc kartą lub wypłacając gotówkę.
M2 to M1 plus woda, którą trzymamy w większych zbiornikach na później, na przykład na lokatach bankowych. Nadal jest to pieniądz, ale żeby go użyć, musimy chwilę poczekać. Co ważne, ilość tej wody w zbiornikach rośnie głównie wtedy, gdy banki udzielają kredytów. Teraz wytłumaczymy sobie, dlaczego te wpisy na Twitterze mogą wprowadzać w błąd. Analityk Daniel Kostecki w swoim opracowaniu zwraca uwagę na kilka ważnych kwestii, które tutaj poruszymy. Po pierwsze, dane z podaży M2 są publikowane z opóźnieniem, często jednym lub dwumiesięcznym. Dzisiaj, gdy internet zalewa fala wykresów z M2, to my nawet nie wiemy, jaka ta podaż jest na bieżąco. Na przykład ostatnie dane z USA są datowane na koniec lutego, a my mamy już połowę kwietnia. Po drugie, wykresy M2 sumują pieniądze z wielu krajów i pokazują ich łączną wartość w dolarach amerykańskich. Problem w tym, że wartość dolara ciągle się zmienia. Jeśli dolar słabnie, to ta sama ilość euro czy jenów jest nagle warta więcej dolarów. Wykres M2 w USD idzie wtedy w górę, ale nie dlatego, że faktycznie przybyło pieniędzy na świecie, tylko dlatego, że zmienił się przelicznik na dolary. To jak próba porównania wielkości dwóch krajów, ale jeden mierzymy w kilometrach, a drugi w milach, nie przeliczając jednostek. Po trzecie, nawet jeśli w przeszłości M2 i Bitcoin rosły razem, nie ma gwarancji, że tak będzie zawsze. Może to był przypadek, a może oba reagowały na zupełnie coś innego. Tak więc tweety, które obecnie krążą po sieci, mogą potencjalnie wprowadzać w błąd. Autorzy pokazują wykres M2, widzą, że linia odbija w górę i zakładają, że jeśli ta historyczna korelacja z Bitcoinem się utrzyma, to zobaczymy nowe szczyty na Bitcoinie. Nie jest to niemożliwe, ale trzeba zachować zdrowy rozsądek i nie bazować swoich decyzji inwestycyjnych wyłącznie na takich uproszczonych analizach, tylko troszkę rozszerzyć swoją wiedzę na ten temat. A jeśli rozszerzyłem Wam troszkę wiedzę na ten temat, to dajcie znać, zostawiając łapę w górę. Jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach i będzie to dla mnie informacja, żeby częściej przeplatać takie edukacyjne treści w moich materiałach. A jeśli jeszcze nie macie na pokładzie, to wskakuj, zostawiając suba i dzwoneczek, ponieważ codziennie staramy się dowozić najwyższej jakości materiały na temat rynku krypto i nie tylko. No i oczywiście kredytek dla Daniela, który rozszerzył ten temat troszkę bardziej. Przechodząc dalej, to Ray Dalio, założyciel jednego z największych funduszy hedgingowych na świecie, czyli Bridgewater, nie owija w bawełnę w swoich ostatnich wypowiedziach. Twierdzi, że stoimy nad przepaścią i jesteśmy o krok od poważnego kryzysu gospodarczego. Co więcej, ostrzega, że może być jeszcze gorzej niż podczas zwykłego kryzysu, jeśli politycy nie wezmą się w garść. Według Dalio 5 rzeczy zawsze zmienia bieg historii. Gospodarka, kłótnie polityczne w kraju, relacje między państwami, nowe technologie i katastrofy naturalne. Obecnie jego największym zmartwieniem jest fakt, że świat przestaje współpracować i wchodzi w erę, gdzie każdy kraj działa tylko na własną korzyść. Ostrzega, że krach na rynku obligacji może być większym koszmarem niż wielki kryzys z 2008 roku.
A nie jest w tym osamotniony. Bank of America opublikował wyniki ankiety wśród zarządzających funduszami. Wynika z niej, że aż 82% respondentów spodziewa się osłabienia globalnej gospodarki. Rekordowa liczba planuje zmniejszyć ekspozycję na amerykańskie akcje. Twierdzą również, że mimo to szczyt strachu jeszcze nie nadszedł, bo gotówka stanowi tylko 4,8% aktywów, a typowo przy szczytach paniki rośnie do 6%. I tak szczerze to te nagłówki mnie bardzo ciekawią, bo idąc zasadą Warrena Buffetta, bądź chciwy, gdy inni się boją i bój się, gdy inni są chciwi, to no tutaj mamy bardzo jasny obraz tego, jak teraz sprawa na rynku wygląda i zostawiam Wam ją do własnej interpretacji. Swoją cegiełkę do interpretacji wydarzeń dołożył też Christopher Waller, gubernator Rezerwy Federalnej. Zaskoczył on rynki swoją prognozą, twierdząc, że wpływ ceł Trumpa na inflację będzie tylko przejściowy. Tak, to dokładnie ten sam termin, który Fed użył w 2021 roku, błędnie prognozując szybki spadek inflacji. Sam Waller przyznał, i tutaj cytat. Słyszę już protesty, że to błąd, biorąc pod uwagę, co stało się w 2021-2022 roku. Ale nieudany raz nie oznacza, że nigdy więcej nie powinieneś tak myśleć. Waller przedstawił dwa scenariusze wpływu ceł. Przy większych, długotrwałych cłach inflacja skoczy do 4-5%, a potem spadnie wraz ze spowolnieniem gospodarki. Przy mniejszych cłach inflacja wzrośnie do około 3%, po czym szybciej spadnie. W obu przypadkach Fed i tak obniży stopy, tylko timing się zmieni. To ostatnie zdanie jest bardzo ważne. A jeszcze ważniejsze będzie przemówienie Jerome Powella, które odbędzie się już jutro, czyli w środę o godzinie 19:30. Ostatnio grał do dwóch bramek tak naprawdę, bo nie dawał konkretnych znaków, że Fed może zrobić szybszy pivot. Tak samo nie mówił konkretnie, jak cła mogą wpłynąć na gospodarkę. Także dał sobie duże pole do popisu dla Fedu i na ten moment najbliższa obniżka stóp czeka nas prawdopodobnie w czerwcu, ponieważ na 7 maja mamy 80 prawie 3% na utrzymanie stóp na poziomie, jakim są teraz. Ale tak jak mówię, każde jego słowo będzie bardzo mocno analizowane przez inwestorów i na pewno, jeśli będzie tutaj jakaś konkretna narracja, wpłynie to na rynki. Dlatego od razu analizujemy wszystkie jego przemówienia i trafiają one na nasz Telegram. Więc drogi widzu, jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na rynku, jeśli chcesz mieć dostęp do wszystkich najważniejszych informacji, które dzieją się w rynku krypto i nie tylko, jeśli chcesz razem z naszymi traderami rozgrywać rynek i mieć dostęp do ich konkretnych zagrań z poziomami wejścia oraz wyjścia, dostęp do analizy konkretnych coinów, które trafiają tutaj codziennie, albo chcesz nauczyć się tradingu od zera, bo również mamy edukacyjną platformę, gdzie mamy właśnie taki kurs, który uczy Cię, jak stawiać pierwsze kroki w tradingu. Masz tutaj psychologię inwestowania, podstawy kryptowalut, podstawy inwestowania, czy również analizę on-chain. To wszystko, co tutaj wymieniłem, jest za darmo. Wystarczy, że rozwiniesz opis i klikniesz w pierwszy kafelek w opisie pod tym filmem. Tutaj masz całą instrukcję, jak do nas dołączyć za całe 0 dolarów. Wystarczy, że wybierzesz tutaj jedną z opcji i będziesz podążał zgodnie z instrukcją. Dla osób, które nie chcą zakładać konta albo z jakiegoś powodu nie mogą, to również mamy dostęp abonamentowy w postaci karnetu na kryptosiłkę. Także do zobaczenia na czatach, a my przechodzimy do dalszej części tego filmu. Przechodząc dalej, to Goldman Sachs opublikował imponujące wyniki za pierwszy kwartał 2025 roku, pokazując siłę sektora finansowego mimo niepewności rynkowej. Przychód banku wyniósł 15,06 miliarda dolarów, a zysk netto aż 4,7 miliarda. Za tą kwotę mogliby kupić aż 27 700 toalet publicznych, gdzie jedną z nich mamy właśnie w naszym parku Skaraszewskim. Także no całkiem, całkiem dobry wynik, panowie. CEO David Solomon podkreślił, że w czasach wielkiej niepewności klienci zwracają się do Goldman Sachs, sugerując stabilną pozycję banku w turbulentnym otoczeniu. No ale dobijając już do brzegu, to tutaj najbardziej chodzi mi o to, że Goldman Sachs ma całkiem sporą pozycję w bitcoinowych ETF-ach, także możemy spekulować, że część tych zysków właśnie wpłynie na nasz rynek krypto i oby tak się stało. Tymczasem w Kanadzie pojawiły się pierwsze ETF-y na Solanę, co jasno pokazuje rosnące zainteresowanie altcoinami wśród inwestorów instytucjonalnych. Te ETF-y mają mieć opcję stakingu, także też tutaj mamy dużą nowość, no i liczymy na to, że to może być pierwszy krok przed podobnymi produktami w Stanach. Cały czas czekamy na staking Ethera w ETF-ach, ale do tego zaraz przejdziemy, bo wcześniej mamy informację od Google'a.
Google, Google.
Google? Google? Zawsze mówiłem Google. A potem Google? Kiedy ta zmiana nastąpiła? Bo wcześniej mamy informację od Google'a, który również włącza się w regulacje kryptowalutowe. Wprowadzają oni nowe wymogi reklamowe dla giełd kryptowalut i portfeli w całej Unii Europejskiej do 23 kwietnia 2025 roku. Wszystko ma być zgodne z regulacją MiCA. Reklamodawcy będą musieli posiadać specjalną licencję wydaną przez odpowiedni organ krajowy oraz uzyskać certyfikację Google'a. Dla zwykłego inwestora oznacza to większą przejrzystość i bezpieczeństwo, ale jednocześnie może ograniczyć liczbę dostępnych platform reklamujących się dla Google'a, co moim zdaniem jest dobre, bo jest bardzo dużo skamów, także mam nadzieję, że przez taki ruch mniej świeżaków nadzieje się na jakieś krzywe skamy. Tymczasem Kraken, jedna z największych giełd kryptowalutowych, planuje wejście na giełdę na początku przyszłego roku i rozszerza swoją działalność poza aktywa cyfrowe. Podjęli oni partnerstwo z Alpaką, nie mylić z taką alpaką, tylko taką firmą Alpaką, i dzięki temu rozpoczęli wdrażanie handlu bez prowizji dla ponad 11 tysięcy amerykańskich ETF-ów. Planują również udostępnić tę ofertę wszystkim uprawnionym klientom w Stanach, a ostatecznie wprowadzić ją do Wielkiej Brytanii, reszty Europy i Australii.
No i to pokazuje, że granica między tradycyjnymi aktywami a krypto powoli się zaciera. Kraken nie oferuje jeszcze tokenizowanych akcji, czekając na jaśniejsze regulacje w Stanach i w Europie. Tymczasem Alpaca będzie obsługiwać zlecenia wprowadzone za pośrednictwem aplikacji mobilnych lub strony internetowej Kraken. Wracając do naszego Etherka, to właśnie SEC opóźniła decyzję w sprawie dwóch kluczowych kwestii dotyczących ETF-ów kryptowalutowych. Do 1 czerwca odłożono decyzję w sprawie stakeowanych Etherów przez ETF-y Grayscale, a do 3 czerwca przesunięto decyzję o rozliczeniach in-kind dla ETF-ów VanEck na Bitcoina i Ethera. Rozliczenia in-kind pozwoliłyby ETF-om być tworzone i umarzane bezpośrednio za kryptowaluty, a nie za gotówkę. No i to zwiększyłoby efektywność podatkową i zmniejszyło koszty transakcyjne dla inwestorów, przez co mogłoby być dużo więcej chętnych. Na koniec ważne ostrzeżenie, które może uchronić wasze portfele. Jake Gallen, CEO platformy Emblem Vault, padł ofiarą ataku podczas rozmowy na Zoomie. Hakerzy podający się za osobistości z YouTube'a albo inwestorów VC nakłonili go na włączenie zdalnego dostępu podczas rozmowy, no i w efekcie zainstalowali złośliwe oprogramowanie, które ukradło jego dane logowania i doprowadziło do utraty ponad 100 tysięcy dolarów. W ogóle dostali też dostęp do jego ledgera, którego odpalał kilka razy i od 3 lat praktycznie go nie używał, nie zapisywał hasła. Także wniosek jest prosty. Nigdy nikomu nie udostępniajcie zdalnego dostępu do swojego komputera, no chyba że chcecie się pożegnać ze swoimi kryptowalutami, to droga jest otwarta. Otwarta droga jest również na zostawienie łapy w górę pod tym filmem, jeśli było dzisiaj wartościowo, będzie mi super miło. Tak samo jeśli tutaj dotarliście do tego momentu, napiszcie komentarz pozdro Reni, bo jestem ciekaw w ogóle, czy ktoś tutaj dociera na sam koniec. Standardowo zapraszam Was na nasze grupy telegramowe, macie je w opisie pod tym filmem, a za chwilę na końcowym ekranie wyświetli Wam się poradnik, jak najlepiej zamienić swoje krypto na złotówki. I jest to metoda z zerową prowizją. Tak samo jak widzicie, jest również dostępna w opisie pod tym filmem. Do Was mówił Renifer, dzięki za dzisiaj i do usłyszonka w następnych materiałach. Pozdro!